Zachód słońca Gorc. Jest dzisiaj dwudziestego drugiego października, godzina siedemnasta trzydzieści sześć dokładnie. E, tak wygląda zachód słońca z Gorca, z wieży widokowej. No przepiękny widok. Co prawda dzisiaj nie było jakiejś szczególnie dobrej widoczności, ale i tak no to miejsce jest magiczne. Teraz patrzymy na północ, teraz na część wschodnią. No rewelacja, przepiękne widoki. A o zachodzie słońca to nabiera jakiegoś jeszcze takiego magicznego wydźwięku. Rewelacja. No i teraz oczywiście na południe Tatry. I wracamy na zachód. Piękne czerwone niebo. W kamerze tak niestety to chyba nie będzie widoczne, ale, ale gołym okiem polecam, bo, bo warto. Wygląda, jakby tam turbacz się palił i, i całe niebo nad nim. Także przepiękny widok. Muszę się tu kiedyś jeszcze na wschód słońca wybrać. Na pewno też będzie, będzie bajkowo. Polecam. Do zobaczenia. Cześć i jak zwykle zapraszam do subskrypcji kanału.